Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, tutaj Timon Gaming PL i najlepsze gry na świecie, kolejna gra z tej serii i to jest super hot. Oczywiście spokojnie, to nie jest nic plus 18, zobaczycie, to jest super hot. Spokojnie, super hot. Hot. Chodzi o to, że na przykład jak się ruszamy, to czas idzie, a jak się nie ruszamy, to stoi. Wiecie, że tak powolnie się rusza. Okej. To idziemy. Time moves only when you move. Okej. Ło, biegniemy. Take him down. Psz, uderzyliśmy. I popatrzcie, i teraz tak. Patrzcie na tą kulę i ona leci. Tak powoli. Nie trafiłem, okej. Puf. Puf. A, heal. Heal? Kill. No łamo. Zbieram. Dubi dubi du. Ło. Heal. Jest super hot. I o to chodzi, to jest genialna gra. Uwielbiam ją. Okej. Ło, puf. Okej. Wow. Okej, on nie dead. No mamo. Okej, muszę biegnąć. Kill. Okej. Jest super hot. Super gra. Okej, i to jest najtrudniejszy level, bo my nie mamy broni, a oni strzelają. Patrz, te kule widać po... Wow. My musimy przebiegać, to jest epickie akurat. Wow. Wow, jak przebiegł dołem. Jaki farciarz. Wow. Wow. Aj, kurczaczki pieczone. To jest trudne. A może tak, na hardcora. Ło, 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 <laughs> jaki hardcore. Ło. Dobra, nie, nie. Dawaj na hardcora, to się będziemy. Ło, trzeba uniki robić. Okej, to jest takie średnie. Właśnie się wtedy, o Boże, wychyliłem. Dobra, lecimy tak. Dobra. Okej, wyczuć. Okej.
Kurde, trudne to akurat. Fajne, fajne. Dobra, lecę, lecę, lecę. Na hardcora. Okej. Okej, tak chcę wam pokazać. O! Patrzcie na tą strzałkę, która tam poleci. Ło! Ło, takie przebiegnięcie. Drop the bass. Okej, broń. Wow! No łamo! Nie! Się nabił! O Boże, ale ta gra jest trudna. Ta końcowa. Okej. Tutaj uniki, uniki, normalnie jak... Ajajajajajajaj. To jest dopiero prototyp z 2013 w sumie, ale no... Szkoda, że nic z tego nie robią. Okej, przeleciała kula. Biegnę. Okej, oni też mają zeza normalnie. Okej. Okej. Kurde, zapomniałem, że... Ajajaj. Dobra, wiem, że muszę wziąć ten... Wow, czemu on do mnie nie trafiło? Wow. Okej, jak lecą kule. Okej, tak. Okej. Okej. Okej.
Super hot, super hot, super hot.
Jest! Jest! Super hot! Nice! Okej, the King Kong. Aha, okej. Wow. Pół. To skill. Boże, nie trafić. Dobra. Co tutaj mamy? Okej. Wow. <laughs> Serio? Okej. Okay. Pięciu. Okej, trzech.
Okej. No nie! Puste ammo. Okej. Jaki hardcore. Dobra, wszyscy ginę. Puf! Te slow-mo, Boże, jak ja lubię tę grę. Okej. Został ostatni, panowie. Nie! Jest! Jaki hardcore! Huh! Super, boss fight. O kurde. Okej, let's go, panowie.
Yes. You have served me well.
What? I co, i tyle?
Now, dispose of yourself.
Okej.
Just walk through the window.
Jak tam chcesz. Okej. Okej. Fajnie, kolego. Wow. Co, że ja mam?
You've been a good boy.
Czy ja mam zeskoczyć?
Super hot, super hot, super hot, super hot, super hot, super hot, super hot,
Oj, to chyba nie było o to, o co chodzi. A... O, dziękuję, kolego.
super hot, super hot, hot,
No fajne. Super hot, super hot, super hot, super hot, super hot, super hot.
super
Wjeżdżam na ten beat, jestem geniuszem, lubię placki i jem borówki. Dobra, te rymy, nie, dzisiaj nie. Wow. Okej, okej. Nie, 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 dobra, dobra. Koledzy, nieważne, tego nie było, tego też nie było. Ogólnie to... Jezus Maria, po co ja w to klikałem? Ogólnie to, nie wiem, lajkujcie, subskrybujcie. Super hot, super, super gra. Zapraszam. Epicka po prostu. Super hot normalnie. Bardzo fajne. I ten gościu, który nam kazał skoczyć ten, a ja skoczyłem, bo ten, no bo kazał co, nie? No i skoczył i powiedział stop, jesteś super chłopcem grzecznym i możesz żyć dalej. No to co, <laughs> lajkujcie, subskrybujcie, dajcie łapeczkę, pamiętajcie, że to motywuje. No i na razie, pa!